Zobaczymy. Jeszcze nie jechałem tego wyścigu. Tak myślę, że nie jechałem tego wyścigu. Może być ciekawe. Wow. Wow. What a fucking start. Brawo. Nie mam pojęcia w ogóle, co za wyścig. Dobra, lecimy, zobaczymy, co to w ogóle z tego będzie. Wow. To jest, a, to jest kontaktowy. Tego najbardziej nie lubię. Kontaktowego wyścigu. Bo można kogoś w środku, znaczy w locie, uderzyć. Zobaczymy, zobaczymy. Co z tego wyjdzie. Dwa okrążenia. Wow. Mają szybszy. Nawet Zentorno ma szybszy? Nie, nie wierzę w to. O kurde. Ej, to jest w ogóle nie fair. Grubo, grubo. Masakra normalnie. Powiem wam, że nie jestem w sumie fanem krótkich wyścigów, ale ten w miarę się fajnie zapowiada, tylko że kurwa te auta ich zapieprzają. A, właśnie. Zapomina się zwalniać na zakrętach. Wow, chyba jeden... Wow, myślałem, że nie wyleci w ogóle. Hmm. Nieźle walczą. Zobaczymy, jak to się w ogóle zakończy. Ten Zentorno, powiem wam szczerze, że dobrze ciśnie. Dobrze ciśnie chłopak. Nie lubię takich, kurde, przepychanek. Lubię bezkontaktowe, że nikt nikomu nie przeszkadza. Jest czysty, jest sprawdzian umiejętności, nic więcej. O, pff, to groziło w ogóle <laughs> wyskoczenia w ogóle z tego. Z trasy. Dobrze, kolesie cisną.
Gdzie oni znowu się zgubili? Dobra, lecimy dalej. Musiałem się po nosie podrapać. Oj, nie, nie, nie. Oj, nie. Oj, żeby... Oj, żeby to było. Oj, żeby to było. O, tak, tak. No. To nie było zbyt niedobre. Lecimy dalej. Powiem wam szczerze, że taki niegłupi wyścig, jeżeli chodzi o kaskaderskie. Nie jestem fanem. Po raz kolejny to mówię. Zobaczymy, czy jest, z tyłu leci. Moim zdaniem to jest, to jest, jak to się mówi, wyrównanie. Czyli ten, kto jest pierwszy, czyli powiedzmy ja, delikatnie moje auto zwalnia, żeby ten drugi mógł mnie dogonić. Taka jest moja opinia, bo za bardzo mi się to na dupie. Wyścigów, ja, to ja już przejechałem prawie dwa tysiące i znam się na tych wyścigach. Coś tu mi śmierdzi. Wow. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Lecimy dalej. Potem zaraz z tyłu z nami jest, kurde. Zostało nam jeszcze ile? Z dwadzieścia prawie punktów. Będzie ciężko, ale damy radę. O, damy radę, damy radę, damy radę. Oh yeah, baby. Jest, nie lubię, jestem, nie, jestem, nie lubię rur, nie lubię rur. Chyba że w klubie. I ja w nich nie uczestniczę. Dobra, to delikatnie. Aj, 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 pięknie, pięknie to zrobiliśmy. Tamten dalej z tyłu, czyli może albo wyrównanie być wyłączone, albo po prostu koleś jest cienki. Może tak powiem. Prawie pięć minut już lecimy. Będzie git przyspieszenie. Oj, chyba zostało im się z tyłu. A więc tak, wcześniej czy później umiejętności wyjdą. Czyli ktoś po prostu popełni błąd. Akurat kaskaderskie to nie jest mój najlepszy, jak się mówi, naj, naj, najmocniejszy, powiedzmy, punkt. Jest meta. Brawo i dziękuję. Yo!